Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto makowe. Potrzebować będziemy 5 jajek, 10 deko stopionego masła, 2 szklanki maku, szklankę mąki pszennej, szklankę cukru. W moim przypadku jest to cukier trzcinowy, ale może być zwykły. Jedną łyżkę kakao, pół łyżeczki cynamonu, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, jajka z cukrem i szczyptą soli. Ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dodaję stopione masło i pozostałe składniki: kakao, cynamon i dokładnie mieszamy proszek do pieczenia, mąkę i mak. I należy ciasto bardzo dokładnie pomieszać. Wyłożymy do formy. Formę 21 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. I już ciasto pomieszam łyżką. I tak przygotowane ciasto makowe wykładam do formy. Ciasto będę piekła około 45 minut w 170 stopniach. Powierzchnię wyrównuję i ciasto wędruje do piekarnika. Tak przygotowane ciasto makowe. Ciasto makowe mamy pięknie upieczone, jest ono gorące i ja posypię startą czekoladą.
Troszkę się nakruszy, ale będzie tak. Pod wpływem temperatury czekolada topnieje i ukroję kawałeczek. I tak wygląda w przekroju ciasto makowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto makowe.